Kosianna. Idzie jak Bob budowniczy na pracy w budowie.
No i czysto. O, tak się pali fajkę dwustronnie. Jak trzyma, dwie faje na raz. Na pola, nie? Obornik. Jeszcze teraz niedawno sąsiad jeden wywalał, a teraz drugi wywala, co mają mniej sztuk niż ja. Jeszcze wywalają rozrzutniki i ogień. Nikt nie podstrywa to. Wiesz, trochę na środku i na końcu zostało młode. Tak to pozerte. Tutaj zjedzone, tutaj też, więc cacy. Zamiecione. Se poradzę. O kurna. No już się zajadają. No ta już na kolanach. Swego nie je, tylko podkradają. Żeby jak najwięcej mieć potem. <laughs> Dobra, idę cielaki pojeść, niech zro. Ty czekasz, potem ci zjem, bo on zawsze przeważnie mleka się napije trochę przed mlekiem, potem po mleku. Zje pełen garnuszeczek i najwyżej jeszcze wieczorem się doda. Znowu swajko. Ty. No się zjedli aż. Ty. Ne, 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 ne. Dobra, piję. No teraz wojsko jest w miastach, ograniczają i na święta podobno nie będzie nic można kupić. 15 metry odstęp i mandaty będą wlepiać. Mnie to ciekawie jest RODO. Jak się nazywasz? Jak ojciec, jak ojciec, jak ojciec. Jak ojciec, ojciec się mówi. Poza tym jest RODO, nie musisz mówić. A jak powiedzą zamkną, to przynajmniej kryzys to, jak to się mówi, darmowe żarcie. Zawsze kasę idzie zaoszczędzić. 15 metry to ciekawe, jak za 15 metry co na kiju będą przesłuchiwać? Ty. Ja to nie kumam, wszędzie tylko kary, kary rządzą. Zamiast rządzić krajem, to kurna rządzą ludźmi. Każdy miał, ale jak to każdy mówi, 500 plus, ale nikt nie wierzy, żeby każdy zlikwidował, to by usunęli. Teraz krowy. I rząd rządzi wszystkimi ludźmi. Każdy gada, że na 500 plus każdy się porzucą i rząd. I teraz jest władza nad ludźmi. I ma ta się, jak się mówi, słuchać. Kasę dostaje ta z rządu i ja na te wypasy, powiem się, na te 500 tego się nawet nie brało, się nie zapisywało. A na dupę, tyle lat człowiek żył bez rządowej kasy i było dobrze, tylko aby z Unii przyjdzie to i wystarczy. Jak się mówiło, bo to każdy mówi, kto złoży, to teraz będzie miał przechlapane, może gorzej. Nie wiadomo, co oni tam szykują. Zaraz to inflacja jak już pokazują. Już nie ma 500 plus, jest 453 zł, będzie 338 zł. Będzie ciągle w dół. Ale zaraz, ale jak to mówią, teraz pozamykają ludzie, nie będą mieli co, to dzieci narobią. Tylko weź narób, jak tu weź i wychowaj. Jak to będą ludzie się kłócić, jak to kiedyś było. Ktoś zobaczy ślad, że ktoś szedł, to powie, o, człowiek żyje. Się mówi, mowa zaniknie, nikt nie będzie rozmawiał, ni to nic.
O, jeszcze gorzej się dzieje niż tego. Każdy strajkował, jak ja mówiłem, a przeciwko wolności nikt nie strajkował. Strajkowanie było wszystko w maskach, a teraz widać, wojska wszędzie w miastach je, w domach pozamykają, jak mówią Wielkanoc po 5 osób będą sprawdzać. Teraz miastowych będą sprawdzać, ile mają jeszcze ogrzewanie w domu, jak do 19 chyba stopni, czy tam do ilu, jak ktoś będzie miał powyżej, to karę zapłaci, że ma ciepło w domu. Już widać, no tak się dzieje, że daje naród 500 plus, daje rząd, wszystko daje i teraz będzie ci dyktował, jak masz, jakie ciepło masz mieć w domu, ile masz za to płacić, ile za to płacić, jak masz te, jeszcze brakuje, że powie, kiedy masz siku robić i kiedy kupę będziesz robił, jeszcze tego brakuje. Bo jak zrobisz pewno nie według ich, to będziesz karę znowu płacił. Się mówi, wolności nie ma, jak to wtedy żółtka wstawiłem ten jego linka. Jak żółtek mówi, młode strajkują, ale o wolności nikt nie strajkuje, a potem będzie za późno, bo jak wojsko, jak w Francji, jest za późno. Brak wolności, wolność jest utracona, bo wszystko w maskach strajkują. A trzeba o wolność strajkować, a nie? Wszystkie branże upadają. No wszystko upadnie, tyle. Polskę wykupią. Teraz wszyscy są, jakby powiedzieć, niewolnikami, trzeba się słuchać jak pies. Powie siat i wszystkie siat powiedzą, maski załóż, wszystkie zakładają to. Ach kurna, co to będzie, to ja nie wiem. Po nowym roku jeszcze gorzej ma być. Nic, no wszystko półpada i tyle. Eksperci wyciągną z Unii kasy, z Unii wyjdą i będziemy spłacać po parę groszy. Ale jest jedno dobre motto, jak to mówią. Przynajmniej wiara zaginie. I już rzucili, że księża nie wpuszczają do kościoła, jak dzisiaj widziałem. I chowają w ogródku jak psa. Czyli tak kiedyś się mówi, jak to babcia gadała, kiedyś tak chowali. Czyli się mówi, średniowiecza się wraca. I gitara. Jak to mówią, pieniędzy zostanie. Wszystko zaginie, w maskach jak te, jak muzułmanie chodzą. Imigranci wparują i będziemy utrzymywać ich. Zapomniałem wtedy linka dać. Do takiego śmiesznego. Będzie można się pośmiać. Jak mi znowu nie wyleci, to wstawię najwyżej w opisie go. Dwa linki. Chociaż nastrój będzie można na noc poprawić. <laughs> Tam tylko czytać trzeba przeważnie, bo to przeróbki są.
A, kropi znowu. Pada. Już słychać, że kropi. I czuć. BUM! Ja polejem. Dla tych mniejszych sztuk. Dobra, belę pomogę postawić, bo ciężka. Bo krowom zabrakło. A już ty co? Już kurna 3 razy i podzerli. Jak się tutaj uważnie. <laughs> O, Bisiu ten pije. Elegancko. Myślałem, że będę wiadro musiał, bo się przyzwyczaił, to mały. No ciepła woda to powinien zresztą pić, bo i tak pił wodę. No i jest, na wieczór, na ranek może będzie. No to, aby na wieczór, na ranek to się przyniesie. A wy co? Przed pewno treściwe by chcieli patrzeć. No to dobra, zaraz przyniosę i git się zamknie się. Będzie wszystko. Raz i zadowolony się mówi. Morda zamknięta, nie wyjął. No i niech zro. Ile już? Czwarty czy piąty raz dam. Treściwej. Po trochu i nic im nie będzie. Mamy paczkę słomy. Dobra. Tam, tu z tamtej strony pościelę. Dobra, siano przywiozę. Siada, się zgasi. I już jeden mniej. O, słyszę po blasie, że pada. Znowu fala. O, już lepszy. Dobra, to już tu słomy przyniosę, siana dam i będzie z głowy. Zaraz skończę. No i dobra. Nie wiem, łapkę w górę, komentarz, czy subek, kto nie dał, kto nowy. Ja jeszcze tutaj muszę słomy dać, te dać siana, słomy, siana przynieść, ogarnąć. I jeszcze będę miał pół godziny, to idę wrzucę filmik i niech się ładuje.
To na razie. A ta czeka jak zwykle na żarcie. Wiecznie głodna. A, jeszcze macha. Klama.